Szanowni Państwo, witam Was z miejsca, w którym już niebawem rozpoczną się Dni Miasta Kędzierzyn-Koźle dwa tysiące dwadzieścia pięć. Widzą Państwo za moimi plecami Aleję Jana Pawła drugiego. To jest miejsce, w którym stanie ogromna scena i już jutro, w środę o godzinie szesnastej ta część miasta zostanie wyłączona z ruchu, więc jak zawsze liczymy na Państwa zrozumienie. Są przeniesione przystanki autobusowe, jest prowadzona tymczasowa organizacja ruchu, będą Państwo to mogli zobaczyć, zresztą mogą w każdej chwili na naszym Facebooku M O K W K K, na Facebooku M Z K są informacje o zmianach, jeśli chodzi o przystanki autobusowe, więc wierzę, że Państwo jak co roku dacie radę, bo od wielu, wielu lat w tym miejscu robimy. I zaczynamy, Szanowni Państwo, w piątek, szóstego czerwca, koncertem Młodzieżowej Orkiestry Dętej Zespołu Szkół Żeglugi Śródlądowej. To dla nas wyjątkowa sytuacja, bo oni w tym roku obchodzą swoje pięćdziesięciolecie, tak jak miasto obchodzi pięćdziesięciolecie i mamy nadzieję, że tej orkiestry będzie bardzo dużo, ale też z tego powodu zaprosiliśmy ich na Dni Miasta i bardzo się z tego cieszymy, bo oni będą paradować na terenie imprezy. Nie zobaczymy ich na scenie, ale będą między Państwem. Znacie doskonale tą orkiestrę. I później ten ich koncert płynnie przejmie Brass Federacja. To taki brass band rasowy z klimatami nowoorleańskimi. Oni przejdą płynnie właśnie z tego koncertu naszej orkiestry. Najpierw będą chodzili po ulicy, później wejdą na scenę, gdzie zagrają koncert. No i około godziny dwudziestej koncert zespołu Lemon, który no, jest bardzo oczekiwany, z Igorem Herbutem. Tutaj wierzymy na naprawdę, wierzymy naprawdę w wielkie wydarzenie i że będzie świetnie. A na koniec około dwudziestej pierwszej trzydzieści Another Queen to zespół, który gra covery zespołu Queen naprawdę w bardzo dobrym, profesjonalnym wydaniu. I oni będą z nami już do końca tej imprezy w takim naprawdę długim, dobrym koncercie. Wracamy w sobotę, siódmego czerwca o godzinie szesnastej, koncert Studia Piosenki Miejskiego Ośrodka Kultury, jak zwykle ze znanymi przebojami, w bardzo dobrych aranżacjach, w bardzo dobrym wydaniu. Później dalej kędzierzyńsko-kozielscy muzycy, Darek Guca ze swoim projektem, z muzykami z Kędzierzyna-Koźla, również dobrze Państwu znanymi. Ich zobaczymy po studiu piosenki. No i około dziewiętnastej Sant and Grace. To zespół, na który ja osobiście bardzo czekam. O czternaście osób na scenie. Przepiękny chór z towarzyszeniem zespołu. Znają Państwo ich piosenki. Oni w tym roku obchodzą dwudziestolecie i dużo, wiele razy grani są w rozgłośniach radiowych, więc na pewno Państwo kojarzą. No i po Sant and Grace Mary z Polski, młoda wokalistka, bardzo już rozpoznawalna, trochę kontrowersyjna, ale z pięknymi tekstami. Radzę Państwu, już teraz można posłuchać na YouTubie, żeby wiedzieć, na co Państwo idą, ale ja wierzę, że tutaj będzie absolutny show i dobra energia. No i kończymy dyskoteką D J Dawid Hej z Kędzierzyna-Koźla roztańczy Państwa już na zakończenie tego dnia i na zakończenie Dni Miasta Kędzierzyn-Koźle dwa tysiące dwadzieścia pięć. Ale jeszcze w międzyczasie w Parku Pojednania od godziny czternastej do osiemnastej Rossmann ustawia swoją strefę czyściochową i tam będą atrakcje dla dzieci naprawdę mocno rozbudowane bezpłatnie, ale będzie oczywiście też strefa płatna, będą te wszystkie karuzele, atrakcje, będzie gastronomia, będzie wszystko to, co na Dniach Miasta musi się znaleźć. Zapraszamy szóstego i siódmego czerwca, szczegóły na w w w kropka mok kropka com kropka p l, M O K W K K to nasz fanpage na Facebooku. Zobaczcie i bądźcie na bieżąco. Niebo ma nam sprzyjać, więc mam nadzieję, że widzimy się na Dniach Miasta.